Bo ty zawsze się spóźniasz, bo ty nigdy nie pamiętasz o swoich obowiązkach. To działa jak płachta na byka. Bo dwa razy się spóźnić to nie jest zawsze, prawda? Ale jeżeli będziesz trzymała się faktów, a nie oceny, też nie będzie to takie raniące. Powiedz więc, spóźniłeś się dwadzieścia minut. Zapomniałeś o obowiązkach. Nie dodawaj generalizatorów. Sama unikasz odpowiedzialności, gdy coś się wydarzy. Zaspałaś, nie zdążyłaś do pracy i obwiniasz. Budzik, korki, spóźniony autobus. Weź odpowiedzialność za siebie i powiedz, um, źle zaplanowałam czas. Następnym razem potrzebuję nastawić ten budzik piętnaście minut wcześniej. Twoje dziecko uczy się od ciebie, widzi u ciebie. Nie ratuj dziecka z każdej opresji, nie lataj z nim, za nim ze śniadaniem, nie wyręczaj. Pozwól poczuć jego sprawczość i jego odpowiedzialność i w ten sposób nie będziesz uzależniała dziecka od siebie.